Piętnastominutowe miasta wel Smart City to nic innego jak getta. Taka oto koncepcja urodziła się w ramach planu Agenda dwa tysiące trzydzieści. W te tony uderzają oczywiście nowocześni aktywiści miejscy.
Mieszkaniec nowoczesnego miasta nie powinien być przykuty do siedzenia swojego samochodu. Najlepiej, by w ogóle go nie potrzebował.
To dewiza Carlosa Moreno, profesora paryskiej Sorbony i guru progresywnych miejskich planistów. Zwolennicy tej koncepcji proponują tworzenie dzielnic wielofunkcyjnych, które będą oferowały każdemu zaspokojenie jego potrzeb w bliskiej odległości.
Dojście do sklepu, przychodni, urzędu, kawiarni, boiska czy parku nie powinno zajmować więcej niż piętnaście minut pieszej wędrówki bądź jazdy rowerem.
Pozwoli to mieszkańcom odzyskać nie tylko bezcenny czas i energię, ale też część przestrzeni dotąd zajmowanej przez auta. Uwolnione tereny można na nowo zazielenić. Brzmi bajecznie, nieprawdaż? Pomysł tak skonstruowany, aby zdobył poklask ludzi dbających o naturę. Ale to tylko pułapka na przysłowiową marchewkę. Warto przypomnieć trochę historii, tej dalszej i bliższej.
Piętnastominutowe miasta przypominać bowiem będą wsie, w których chłopi rodzili się w czworakach, żyli, ciężko pracowali i tam też umierali. Dla swoich panów. Nigdy z takich P G R-ów pańszczyźnianych nie wychodząc oczywiście.
Taką koncepcją miast piętnastominutowego również były getta żydowskie w miastach na przestrzeni dziejów, także rezerwaty Indian, aborygenów i innej ludności rdzennej. Obiecywano im opiekę i ochronę, wabiono obietnicami i pozorną wolnością. I jak sama nazwa rezerwat miała oznaczać zachowanie i pielęgnowanie ostatnich naturalnych przejawów natury.
Zrobieni w bambuko, tak samo jak i ci, którym obiecywano wyjazd do sanatorium, a lądowali w obozie koncentracyjnym i którym potem obiecano prysznic po podróży, a zamiast wody popłynął gaz. Do tych koncepcji wracają ludzie, których przodkowie właśnie z tego rodzaju enklaw chcieli się wydostać, podróżować oraz przeprowadzać się. Nasi przodkowie wywalczyli dla nas wolność przemieszczania się, odważyli się temu przeciwstawić. Natomiast ich ogłupieni przez mass media potomkowie sami chcą znów założyć sobie kaganiec.
Miasta te będą wyposażone w technologię czujników i kamer.
Tak zwane inteligentne lampy uliczne, które będą zaopatrzone w system monitorowania, skanowania twarzy oraz przekazywania danych.
Owe Smart City oczywiście będą zamknięte i tylko specjalna przepustka hmm, dla zasłużonych i uległych pozwoli na krótkie opuszczenie getta. Współczesna, zielona narracja mówi, że to dla dobra planety, która się podobno gotuje. Tylko zapomina się o tym, że większość tych aktywistycznych, otwartych, prospołecznie i nowoczesnych wojowniczych organizacji to płatni lobbyści, głównie najbogatszych przedstawicieli społeczeństwa.
Ci z kolei oczywiście od lat boleją między innymi nad ilością dwutlenku węgla w atmosferze, ale sami rezygnować z ich emisji nie chcą, podróżując prywatnymi odrzutowcami. Mają to zrobić głównie ludzie biedni i średnio zamożni, którzy nie powinni niczego już posiadać i czuć się z tego powodu szczęśliwi.
Właśnie teraz jest czas, kiedy propaganda wystawia tą zgniłą marchewkę, a od nas zależy, czy się znów damy nabrać.